Dzień dobry Państwu, dr Radosław Bomba, Instytut Kulturoznawstwa. Ja chciałbym w swojej prezentacji zastanowić się, w jaki sposób narzędzia cyfrowe stają się dzisiaj takim wyznacznikiem nowego paradygmatu badań humanistycznych. Moje wystąpienie będzie składać się z trzech części. Pierwsza część będzie takim teoretycznym wprowadzeniem, to znaczy spróbuję się trochę zastanowić nad tym, jak narzędzia wpływają na obszar nauki, jak zmieniają tą naukę, jak mogą ją zmieniać. Druga część będzie taka bardziej praktyczna, pokażę kilka adaptacji wykorzystania narzędzi cyfrowych. No i trzecia część będzie poświęcona analizie pewnych implikacji, które niosą ze sobą właśnie narzędzia cyfrowe, które łączą się jakby z tym nowym paradygmatem humanistyki cyfrowej. Chciałbym zacząć od cytatu z książki Thomasa Kuhna Struktura rewolucji naukowych, który stwierdził, że w nauce mamy nie tylko do czynienia z przewidywaniami teoretycznymi, ale również instrumentalnymi. Często, jak zauważa filozof nauki, mają one również decydującą rolę. Żeby uzmysłowić to, w jaki sposób narzędzia mogą oddziaływać na płaszczyznę nauki, w jaki sposób mogą kreować jej przedmiot, chciałbym przywołać przykład odkryć przypadkowych, które między innymi dokonały się dzięki narzędziom. I jednym z takich odkryć, było ich wiele w historii nauki, były między innymi promienie Rentgena. Rentgen, badając promienie katodowe, właściwie przez przypadek zauważył, że ekran, który powinien być wygaszony, który powinien być obojętny, zaczął się żarzyć i zaczął badać to zjawisko. Dzięki temu wykrył promienie, które są pod pewnymi względami przypominały promienie świetlne. Dalsze badania pokazały, że jest to zupełnie nowe zjawisko. I takich odkryć było bardzo dużo. Wystarczy przywołać penicylinę, butelkę lejdejską, która była pierwszym kondensatorem, czy chociażby odkrycie tlenu w chemii, które też właściwie dokonało się przez przypadek. Czyli można powiedzieć, że aparatura przyczynia się do wykrycia anomalii, pozwala dostrzec coś nowego, przeobraża tak naprawdę przedmiot nauki, bo to, co się wydawało znane, zaczyna jawić się w nowy sposób. Nowe narzędzia zmieniają przedmiot badań i aktywnie współtworzą badaną przestrzeń. To jest taka teza tego wystąpienia. I kolejny cytat, tym razem Alberta Laszlo Barabasiego, który właściwie dzisiaj jest takim guru nowej nauki sieci, bada również zjawiska społeczne, zjawiska humanistyczne. Również on zwraca uwagę na to, jak narzędzia dzisiaj przeobrażają współczesną współczesną naukę, w jaki sposób mogą wpływać na naukę. Co więcej, używanie cyfrowych narzędzi, jak stwierdza Barabasi, również właściwie dostarcza materiału do badań, dzisiaj dostarcza materiału również do badań naukowych. Po co humanistyce cyfrowe narzędzia? Skąd ten zwrot w humanistyce, który pojawia się w tytule naszej konferencji? Odpowiedzi jest kilka. Tutaj bomba, nie Radek Bomba, tylko bomba megabitowa Stanisława Lema, czyli zalew informacji, z którymi mamy do czynienia, który zaczyna być coraz bardziej przytłaczający. W podobnym tonie wypowiadał się inny teoretyk, może mniej pesymistycznie, Pierre Lévy mówił o drugim potopie, prawda? Lévy już tutaj sugerował, że zjawiska na przykład inicjowania zbiorowej inteligencji mogą w pewien sposób temu przeciwdziałać. I tutaj kilka tez, które w jednym ze swoich artykułów również wysunął Lew Manowicz, który stwierdza, że dzisiaj mamy nadprodukcję danych, za dużo danych, których już człowiek nie jest w stanie przetworzyć. Dodatkowo Manowicz, znany ze swojego projektu Software Studies, stwierdza, że człowiek nie jest tak wyczulony jak software, prawda? Software pozwala, czyli badania właśnie z wykorzystaniem oprogramowania są bardziej szczegółowe, bardziej wyczulone. Co więcej, dzisiaj możemy badać całą skalę danego zjawiska, czyli nie są to już badania społeczne, które opierają się na próbkach, tylko możemy badać na przykład wszystkich użytkowników Twittera naraz. To już właściwie jest tylko kwestia pewnych mocy przerobowych. I pierwsze narzędzia, które można nazwać takimi rozwiniętymi narzędziami cyfrowymi, to były narzędzia crowdsourcingowe, które właściwie wykreowały nowe zjawisko, zjawisko zbiorowej inteligencji. One bardziej się upowszechniły i rozwinęły na gruncie nauk ścisłych, niemniej jednak są również przykłady wykorzystania crowdsourcingu na gruncie nauk humanistycznych. Tutaj omawiany między innymi wczoraj przykład Ancient Life, czyli wykorzystania mądrości tłumu do badania papirusów. Tak? Nie będę może wchodził tutaj głębiej w tą kwestię. Projekt kumuluje tak naprawdę inteligencję, społeczność, zachęca ją do rozpoznawania wykopanych w starożytnej Grecji papirusów i przynosi dość ciekawe efekty. Chciałbym się również przyjrzeć badaniom tekstu, bo one dzisiaj nam pokazują, jak się zmienia paradygmat. To znaczy bardzo często tekst tak naprawdę znika w tych badaniach. To znaczy dzisiaj tekst staje się czymś takim jak próbka w laboratorium chemicznym, która służy do wytworzenia jakiegoś eksperymentu. Tutaj znany może niektórym projekt Google, Ngram Viewer, który polega na tym, że możemy sobie analizować 12 milionów książek zdigitalizowanych przez Google'a I odczytywać pewne trendy kulturowe, czyli jeżeli sobie wpiszemy jakieś określone słowo, tutaj sobie porównałem filozofów, to możemy zobaczyć, jaką popularnością oni się cieszyli na przestrzeni wieków. Ten projekt oczywiście jest projektem, który się ciągle rozwija. Projekt Wordle, który też jest takim prostym projektem, ale daje jakby nowe możliwości, który polega na tym, że rozbija tekst na chmurę tagów. Im częściej dane słowo pojawia się w tekście, tym staje się ono większe. Tutaj wizualizacja hasła Fryderyk Nietzsche z Wikipedii. I inne eksperymenty. Understanding Shakespeare to była praca licencjacka jednego ze studentów, która właściwie zwizualizowała dramaty Szekspira. Z jednej strony badając strukturę fabularną, to mamy po lewej stronie, z drugiej strony analizując najczęstsze wypowiedzi poszczególnych bohaterów. A może nie będę przechodził już w szczegóły. I oczywiście kolejnym aspektem są dzisiejszej humanistyki cyfrowej są badania wizualne, które prowadzi Lew Manowicz właśnie w projekcie Software Studies. Manowicz bada coś, co określa mianem przestrzeni stylu, czyli na przykład dzięki oprogramowaniu, które wykorzystuje, dzięki programowi ImagePlot, może zbadać na przykład całą twórczość powiedzmy Vincenta van Gogha, tak? I analizować ją w całości, badać, jak się zmieniała na przestrzeni wieków, jakie tendencje się tam pojawiały, ale również można ją wykorzystywać do badań społecznych. Na jednym z ostatnich hackathonów w Stanach Zjednoczonych hakerzy zwizualizowali ruch Occupy Wall Street, czyli można się zapytać, jak wyglądają wizualnie ruchy społeczne. Czy jeżeli, nie wiem, Occupy Wall Street się radykalizuje, to produkuje bardziej jaskrawe plakaty, czy nie, prawda? Wiele takich pytań tutaj można postawić. I ten projekt chciałbym przynajmniej we fragmencie zaprezentować, bo on również pokazuje, jak można łączyć ze sobą różnego rodzaju badania. To jest Submap 2.0 wykonany przez Kitchen Lab Budapeszt. To, co Państwo widzą, to jest mapa Węgier i projekt polega na tym, że im częściej nazwa danej miejscowości pojawiała się w węgierskim internecie, tym ta miejscowość stawała się większa na mapie, ale jednocześnie połączone to było z dźwiękiem, czyli im więcej danych, tym ten dźwięk narastał lub malał. Ja może zademonstruję, jak to wygląda. Przynajmniej we fragmencie. To jest bardzo ciekawe. Chciałem tutaj na to zwrócić uwagę, że jeżeli by Państwo nie wiedzieli, co to za projekt, to pewnie większość z nas by to wzięła za dzieło sztuki. W sensie takim, że znaczy to wiąże się również z tym, że jakby ta warstwa estetyczna staje się coraz istotniejsza jak gdyby w tych projektach humanistyki cyfrowej. A wrócę do mojej prezentacji.
I tutaj kolejny projekt, który... Sorry. Będę musiał przeklikać. Tutaj kolejny projekt, na który chciałem zwrócić uwagę, który tak naprawdę łączy badania crowdsourcingowe, o których trochę wspomniałem, właśnie z badaniem śladów cyfrowych, a mianowicie wykorzystuje Wikipedię, która właściwie jest projektem crowdsourcingowym, do badania filozofii. W Wikipedii każdy filozof jest opisany za pomocą pewnej standardowej regułki, kiedy żył, gdzie tworzył, ale również znajdziemy takie informacje jak influenced by, czyli kto wpłynął na danego filozofa, i dzięki aplikacjom do wizualizacji sieci można zwizualizować właściwie całą historię filozofii jako swego rodzaju sieć, wykorzystując właśnie Wikipedię. I ta wizualizacja przedstawia nam filozofię. Dzięki temu już wiemy, kto jest kim, czyli te większe węzły to są te węzły bardziej wpływowe, mniejsze węzły mniej wpływowe, czyli jak chcielibyśmy zacząć studiować filozofię, najlepiej się skupić na tych nazwiskach, a później przechodzić do kolejnych węzłów. Ale to również pokazuje, jak pewne informacje się rozprzestrzeniały. Jest to spojrzenie już nielinearne, pokazuje, jak trwały idee filozoficzne, jak trwają, jak właściwie ciągle się rozwijają. Tutaj projekt wizualizacji filozofii w powiększeniu. Również badania, bardzo ciekawe są badania rozprzestrzeniania się danych. To jest screenshot, już może nie będę wchodził na film, to jest screenshot, który pokazuje, jak rozprzestrzenia się fotografia w sieci. Chociaż może mi się uda, o, może tak będzie wygodniej. Może fragment tylko pokażę. To jest jedna fotografia, która jest dzielona przez użytkowników portali społecznościowych, czyli powstaje nam takie drzewko, tak, które się ciągle rozprzestrzenia, replikuje, czy mówiąc bardziej ponowocześnie, mamy do czynienia ze swego rodzaju kłączem. A niestety wizualizacja mnie znowu zaskoczyła. Może w ten sposób. Przepraszam bardzo za usterki. I tutaj badanie i analiza śladów cyfrowych to jest też ciekawy projekt, który pokazuje, jak granice dzisiaj nabierają wymiaru cyfrowego. Otóż wizualizacja polega na tym, że wybierając sobie dany kraj, każda kulka to jest kraj, w tym momencie jest wybrana Polska, wizualizacja pokazuje nam, z kim najczęściej za pomocą portali społecznościowych, z jakimi innymi krajami komunikują się Polacy, prawda? Czyli pokazuje ten cyfrowy dzisiaj wymiar granic.
Jakie konsekwencje są takich badań? Jakie konsekwencje niesie ze sobą zwrot humanistyczny? Pierwszą taką konsekwencją, którą zauważył również profesor Krzysztofiak, jest silne zbliżenie się tak naprawdę humanistyki do nauk ścisłych. Można powiedzieć, że dzisiaj powstaje laboratorium nowej humanistyki. Poza tekstem, który był taką tradycyjną domeną badań humanistycznych, dzisiaj mamy zapis instrumentów, które w gruncie rzeczy wzmacniają wymowę tekstów. Warto tu również zwrócić uwagę na to, że coraz częściej humanistyką, badaniami sieci zaczynają interesować się ścisłowcy, zaczynają się interesować fizycy. Tutaj cytat Arbiszewskiego, badacza, przedstawiciela teorii aktora sieci, który stwierdza, że właściwie dzięki temu humanistyka może stać się naprawdę istotną dyscypliną. Drugim wątkiem, drugą konsekwencją jest estetyzacja pola badawczego i to jest dla mnie bardzo ciekawe. Kilka eksperymentów, które tutaj pokazałem, wykorzystują estetykę, wykorzystują interaktywność, wykorzystują dźwięk. Przewaga jest tutaj, zdecydowana przewaga obrazu w badaniach. I pojawia się ciekawe pytanie socjologiczne, czy tutaj można się odnieść do Anthony'ego Giddensa, który zauważył, że dzisiaj wiedza socjologiczna kreuje pewne stany społeczne. I pytanie pojawia się tego typu, czy nie będziemy mieli do czynienia ze społeczeństwem, w którym właśnie ta wiedza zestetyzowana będzie silniej oddziaływać na społeczeństwo. Czyli innymi słowy, tradycyjnie pokazany sondaż wyborczy przejdzie bez echa, prawda? Tradycyjne słupki nikogo nie zainteresują, natomiast infografika przyciągnie uwagę i rzeczywiście będzie miała wpływ na przykład na przebieg wyborów. Czyli czy ta płaszczyzna estetyczna nauki nie staje się dzisiaj coraz ważniejsza i co za tym idzie, czy nie kształtuje pewnych stanów społecznych. Kolejnym problemem, z którym takim problemem metodologicznym jest złudzenie obiektywności, prawda? Czy to, że właściwie ta nauka jest coraz bardziej oparta na liczbach, to tak naprawdę sprawia, że coraz trudniej z tym dyskutować, prawda? Argumentowi tekstowemu możemy postawić kontrargument, natomiast jeżeli ktoś mówi do nas liczbami, no to musimy mieć dostęp do tych surowych danych, albo przynajmniej do jakichś narzędzi, które te dane przetwarzają. Kolejnym jak gdyby aspektem jest automatyzacja procesu badawczego i niektórzy teoretycy, to jest bardzo ciekawe, chciałbym, żeby Państwo zwrócili na to uwagę, stwierdzają, że właściwie dzisiaj metoda naukowa w ogóle nie jest potrzebna, bo mając odpowiednią ilość danych, właściwie te dane mówią same za siebie, tak? Czyli wchodzimy w wiek, w którym metoda naukowa staje się czymś przestarzałym, prawda? Czyli software będzie wszystko analizował, wypluwał wyniki i tak dalej. My już tutaj nie będziemy potrzebni. Polecam ten artykuł, jest bardzo ciekawy. Autor się tutaj odwołuje do sukcesu Google, które właściwie nie znało się na reklamie, a dzisiaj jest potentatem, jeżeli chodzi o reklamę, prawda? Oni się opierali tylko i wyłącznie na matematyce, na tym, jak się rozprzestrzenia informacja w sieci, a nie znali na przykład teorii reklamy, teorii marketingu i tak dalej. Jeszcze może chwilę zostawię.
I tutaj wątek, który również pojawił się u obu prelegentów, wątek, który zwraca uwagę na to, że nauka przestaje być dzisiaj domeną wyspecjalizowanych instytucji i wiele projektów, które zaprezentowałem, to są projekty tworzone na hackerspace'ach, na medialabach, czyli na instytucjach, które właściwie rodzą się tak naprawdę w sieci, często poza sieć nie wychodzą. Jakie zalecenia w związku z tym pojawiają się tutaj zalecenia dla współczesnej humanistyki, czy jakie implikacje niesie ze sobą zwrot cyfrowy? Moim zdaniem potrzebny jest dostęp do kodu, narzędzi, których używamy, otwarta dokumentacja, dekonstrukcja narzędzia, pokazanie uwikłania tego narzędzia w sieć relacji. Potrzebne są kompetencje związane z programowaniem.
Wikłania tego narzędzia w sieć relacji.
Humanista również musi programować. I wytwarzanie działań crowdsourcingowych do weryfikacji danych. To jest jak gdyby też moim zdaniem konieczne działanie, konieczny postulat, który będzie uzupełniał tą humanistykę cyfrową. Dziękuję za uwagę.